Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak stworzyć świat w grze Minecraft. Więc pierw oczywiście klikamy przycisk Graj, a następnie wybieramy najwyższą tutaj możliwą opcję, czyli twórz nowy świat. Następnie wybieramy, czy chcemy, żeby nasz świat był z jakiegoś dodatku, czy po prostu był zwyczajnym Minecraftowym światem. Ja wybiorę po prostu Minecraftowy zwyczajny świat. Możemy tutaj nasz świat oczywiście jakoś nazwać, dać tryb, czy to był kreatywny, czy przetrwania, również jaki poziom trudności. Następnie możemy wybrać tryby zaawansowane, czyli ustawienia dla naszego świata, tryb wieloosobowy, żeby były kody włączone i jakie, i również jaki pakiet zasobów. Kiedy już to wszystko mamy ustawione, możemy nasz świat stworzyć. Jak widać, świat nam się stworzył. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.